Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Hiszpanii, ale to nie będzie o Hiszpanii odcinek, będzie odcinek o tym, że zgłodniałem i trzeba by coś zjeść, tak? Czyli co tam sobie pichcę w trasie. Dzisiaj będzie to jeden z przykładów tego, czym się odżywiam. Także co, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek.
No i słuchajcie, wykonam właśnie dla Was tortillę. Do tego potrzeba polędwicy z indyka, papryki, mieszanki sałat, serka łaciatego i zapomniałem jeszcze o kilku rzeczach, ale je pokażę. No i moi drodzy, tak jak widzicie na załączonym obrazie, rozsmarowywuję ten pyszny serek łaciaty na mojej tortilli. Tortilli, nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak to się mówi prawidłowo. Ja mówię tortilla, ale słyszałem gdzieś określenie tortilla, także żeby nie było tutaj potem dymów, to proszę tutaj mnie poprawcie. A teraz wpada papryczka i sałata. I naszą tortillę trzeba jeszcze oczywiście zawinąć, samą w sobie jeszcze na nią dać sreberko. Tutaj ten dół bardzo dobrze trzeba, tutaj trzeba uważać, żeby nic tam nam nie wypłynęło, nic nie wyleciało. Także co, no ja przygotowałem tortillę z takimi dodatkami, można tutaj dawać naprawdę różne inne rzeczy, także co, smacznego.